W bardzo ładnym stanie ten samochód jest. Maluch 126P. Znawcy tematu chyba się wypowiedzą, bo jakoś koła ma fajne, takie jakby odstawione, czy szersze te opony, nie wiem jak to. Ale z wielkim sentymentem patrzę na to autko. To jest naprawdę bardzo fajne autko. Najlepsza chyba pamiątka z naszej motoryzacji. Polonez duży Fiat jednak wzrokowo się nie przebija. Tak jak te maluszki. Fajne samochody. Na Londyn to jest coś pięknego. Tym gówienkiem wszędzie się wciśnie, wszędzie zaparkuje. Bardzo łatwo nawrócić. Nie ma tych pieprzonych elektronik. Bajerka samochodzik. No czuć, że to tak mocy nie ma to autko, jeśli chodzi o przyspieszenie, ale to tak na zatłoczonych tych cholernych ulicach dużych miast europejskich to jest dzisiaj w sam raz identyko. Uciekły mu te szybkie samochody w latach 90., teraz trochę w tych latach też, ale już w tej chwili się to zatrzymało, ponieważ są tak małe odległości między samochodami, wszystko zabite jest na maksa, także nie czuć jakiegoś problemu niedosytku silnika w takim maluszku. Nawet Porsche nie ucieknie. Ciekawy jestem, który rok jest tego samochodu. Nie spojrzałem na rejestrację dobrze, ale P445 CCT bodajże.
Malutkie gówienko, fajne. Bardzo dawno nie widziałem malucha jeżdżącego na ulicach, po ulicach. Czasami się spotyka gdzieś tam zaparkowane, stoją na poboczu, ale tak, żeby sobie jechało wśród samochodów, to nie mogę sobie przypomnieć, czy moje oczy widziały takie coś. Raczej chyba nie, pierwszy raz. Dobre, tylko silniki tam wsadzić, jakieś od Hondy kupić malutkie silniczki, wsadzić, cholera, i by to zostawić tą budę nawet. Ludzie by do dziś kupowali takie małe pszczółki na miasto, rewelacja. No i babka tutaj skręca, gdzie my. Tak, opony ma szerokie, szersze ma dużo niż oryginalnie. I to dużo szersze. Spróbuję tu przybliżyć. Fajnie z tymi oponami to wygląda. O, nawet ten szum tego malucha było czuć. Ten dźwięk silnika.